Ogólnoświatowa supergwiazda Jungkook z B T S. Odkryjmy wszystko o nim w minutę. Jego prawdziwe imię to Jeon Jungkook. Urodził się pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Busan. Jest głównym wokalistą B T S i wszechstronnym złotym maknae, czyli najmłodszym członkiem. Główny wokalista, który swobodnie porusza się między czystymi wysokimi tonami a delikatnymi emocjami. Artysta sceniczny, który dominuje na scenie potężnymi ruchami tanecznymi. Co więcej, potrafi rysować, komponować, ćwiczyć. Nie ma niczego, czego by nie potrafił, dlatego nazywa się go Złotym Maknae. Pokazuje też przytłaczającą obecność jako artysta solowo. Zdobył pierwsze miejsce na liście Billboard Hot sto z piosenką Seven, stając się globalną gwiazdą popu. Jungkook to artysta, który nieustannie się rozwija i podejmuje wyzwania. Jego pasja i talent będą nadal świecić na całym świecie. Wspieramy jego przyszłość.